Halo Busko, jesteśmy na hali sportowej w Busku-Zdroju, gdzie odbywa się turniej Futsal Cup U-13 organizowany przez Buskie Stowarzyszenie Futsalu. Całe to wydarzenie jest dofinansowywane przez Ministerstwo Sportu i Turystyki w ramach mikrograntu. Serdecznie zapraszamy do relacji z tego wydarzenia. Jesteśmy na trybunach z kibicami naszego turnieju. Z nami tutaj pani Basia. Pani Basiu, komu przyjechała pani kibicować?
Wnuk Paweł.
I w jakiej drużynie gra Paweł?
Buskie Wilki Młode.
A to jest, dobrze widziałem, że Paweł strzelił brameczkę dzisiaj?
Pierwszą bramkę strzelił w meczu.
W takim razie ja gratuluję wnuka, no i oglądamy dalej.
Dumna.
Z nami mama jednego z uczestników turnieju. Jak ma pani na imię?
Ania.
Pani Aniu, komu pani tutaj kibicuje, kogo pani przyjechała wspierać?
BSF Busko-Zdrój oczywiście. Nasza lokalna, najlepsza drużyna.
Cześć, jestem Daniel. Jesteśmy w pierwszym meczu naszej drużyny, który wygraliśmy 7-1. Zapraszam wszystkie drużyny z okolic Buska do kolejnych edycji tego turnieju.